Siemaneczko moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Pochwal się swoimi bitwami. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować bitwę na pancerniku Ohio. Jeżeli nie masz tego okrętu, oglądaj, może ci się podoba, może ci się nie podoba, ale wart moim zdaniem jest ten okręt zakupu. Jego artyleria dodatkowa oraz potężne działa robią konkretną robotę w bitwach. Na tą bitwę zaprasza mój gość e, na okręcie Ohio, kapitan Groman Boczynca. Także usiądźcie sobie wygodnie, a ja was serdecznie zapraszam do oglądania. Kapitan Groman, widzę, że tutaj bierze w tej chwili sobie e, Satsumę na celownik. Idą te pociski, jeszcze ktoś tam oddaje z pociski, strzał z pocisków burząco podpalających. Ładna ta salwa, to skupienie. Piękne, tak jest i jest trafienie. Zobaczcie, z dwudziestu kilometrów aż osiemnaście i pół tysiąca. Ładny strzał, celny strzał, ale tutaj jest, słuchajcie, troszeczkę chyba kolega w kłopotach, jest tu bardzo blisko niszczyciel i jeszcze Salem, który bardzo mocno będzie podpalał. Ohio tutaj koncentruje uwagę właśnie na Satsumie, aby ją tutaj dobyć jeszcze. Może coś tam ładnie wejdzie. Dodatkowo jest, zobaczcie, dwie cytadele, czterdzieści osiem tysięcy. Jakie tu normalnie gościu ma oko, no niesamowite. Zobaczcie, dwadzieścia trzy kilometry i dwadzieścia, przepraszam, kilometrów i taka tutaj celność tego okrętu. Zobaczcie, i czy teraz trafi? Jeżeli teraz trafi, no to niestety, ale ta Satsuma chyba pożegna się już z tą bitwą. Idą pięknie te pociski. Jest trafienie za jedyne cztery i pół tysiąca, ale to i tak bardzo, bardzo dużo. Jednak kapitan tutaj Groman nie pozostawia suchej nitki na tym, na tej Satsunie. No troszeczkę górka tutaj przeszkadza. Artyleria dodatkowa obija tutaj Halanda. Nieopodal jest, słuchajcie, Montana. I co tutaj jeszcze widzimy? Salema i Thunderka. Jest to wielkie zagrożenie. Poszły pociski do o, tamtego pancernika Satsuny, ale on wykręca i chyba udaje mu się tutaj uciec.
Mówię chyba, bo widzę, że kapitan cały czas próbuje mierzyć, chociaż tak blisko koło siebie ma cel, ale nie, nie, on tutaj jednak uparł się na tą Satsunę i jeżeli teraz trafi, no to naprawdę będzie tutaj niespodzianka. Tu nawet rykoszet wystarczy. Zobaczcie, skupienie, jak idą te pociski. Jest trafienie. Aż tak mało, a zarazem, kurczę, tak dużo tutaj brakuje, żeby zatopić tego pancernika, który e, przejmuje w tej chwili kapa. On tutaj będzie lekko hamował. Jest Moskwa. Oj, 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 dał sanerek. No, troszeczkę górka tutaj przeszkadza na tym Ohio, ale no musisz to, kolego, chyba się wycofać. Nie, jednak rezygnuje. Jest Salem również za górką. Przypomina mi to, słuchajcie, bitwy klanowej. Jest Haaland tutaj napierda, ma tylko tysiąc, tysiąc osiemdziesiąt cztery życia. Czemu nie bierze tego Haalanda? To pewny frag. Chociaż dodatkowa tutaj artyleria będzie mocno obijała tego Haalanda. Miejmy nadzieję, że ściągnie tego Haalanda, który w tym momencie zlikwidował naszego Kurfürsta. Tak jest, no. I tutaj za błąd trzeba było zapłacić, no niestety. Haaland uciekł tutaj z życiem. Tak jest, jest tarło Montany, słuchajcie, z Thunderkiem. Eee, szczepiły się tutaj dziobami. Jaki będzie z tego efekt? Jakie jeszcze Thunder również stoi, on tutaj nie może się obronić. Montana jest obijana. <laughs> No coś niesamowitego, zobaczcie, co to się wyrabia. W takim popłochu tutaj uciekają, nie wiedzą co zrobić. No troszeczkę szkoda, że ten e, niszczyciel nie został tutaj na samym początku e, utopiony. Jeszcze zobaczcie, jest e, Salem tak blisko, jedenaście kilometrów, salwa poszła. No Salem tutaj myślę, że od dziobu tak nie przytuli mocno. Jest piętnaście tysięcy, jednak myliłem się. Weszły te pociski tutaj pięknie. No, kręcenie troszeczkę kamerą nie widzę zbytnio tutaj, ale widzę, że kolega szuka tutaj celów na lewej, na prawej stronie. Jest Ohio podpalone, salwa w niego wchodzi. Nie leczy się na razie. No i teraz y, salwa ze wszystkich dział. I jeszcze tylnie działa się przeładowują. Wesz... Tak są, można strzelać. Jest trafienie. siedem tysięcy, jest podpalenie z artylerii dodatkowej. No, czy teraz Yoshino zlikwiduje tego Salema? Ach, ta dodatkowa, zobaczcie, jak ona to pięknie bije. To właśnie jest atut Ohio. No ja oczywiście też mam Ohio na dodatkową artylerię zrobiono, klepie niesamowicie.
No ale niestety frag został chyba zabrany. Jest Moskwa. Ona się zatrzymuje, tak jest, stoi i czeka na Cytadelę. Poszła salwa. Zanim Moskwa się ruszy z miejsca, to tak ciężko jej się ruszyć. No nie widzę tutaj tych pocisków. Moskwa cofa do tyłu. Jest trafienie, zobaczcie. Niesamowicie. Tutaj przytula zdziwiona, skąd, jak, dlaczego. I tutaj jest Cytadela. Już kolega na Ohio ma trzy cytadele, zobaczcie. I ta artyleria dodatkowa walczy tutaj niesamowicie. Po lewej stronie jest Montana. Jest jeszcze, słuchajcie, Thunder. Montana. Tak. Co to wychodzi? Montanka ładnie wychodzi, zobaczcie. Pokazuje bok, czy odbije w górę. No, poszła salwa. No powinna tutaj ładnie teraz przytulić, cały czas płynie, tak jest, zobaczcie, duży kaliber, Cytadela. No nie było innej opcji, musiał tutaj dostać taką bułę. I w dalszym ciągu płynie jak po sznurku i tu będzie teraz chyba ukarany tym dużym pociskiem. Poszła salwa i jest trafienie za jedenaście. Jest Haaland, który tutaj narobił tyle gnoju. Jest zaznaczony na artylerię dodatkową, przeładowanie przednich dział i Montana. Chyba, chyba, chyba nie, jeszcze nie schodzi. Już liczyłem na to, że zejdzie, ale jeszcze Thunder się pokazuje. Jest tu wymiana pocisków z artylerii dodatkowej. Za chwilę z lewej strony wypłynie niszczyciel Halland. Będzie chciał wypuścić tutaj torpedę na Ohio. Będzie problem, bo tu jest jedynie Ohio plus trzy okręty gdzieś tam Salem z tyłu. I żegnamy w tym momencie Montanę. No nie masz sił, już musi zejść. Jest trafiony, zobaczcie. No i tutaj jeszcze Thunder. On się mocno pali. Zobaczcie, damage tutaj na Ohio wciąż rośnie. Jest trafienie. Oj, oj, i dodatkowa. Jest zaznaczony tutaj Halland na dodatkową artylerię. Mocno jest obijany. Tam gdzieś jeszcze z drugiej strony Salem tego e, niszczyciela również obija. Czyli to będzie frag? No. Przeciwnik na razie, słuchajcie, wygrywa. Posiada tutaj dwa kapy. Jest e, następny medal wsparcia. Zbiera tutaj medale jeden za drugim. Pięknie. I torpedy. To, co właśnie mówiłem, te torpedy. I tutaj szybko płyną. To są szybkie torpedy od Haalanda. One wiele tutaj H P nie zabierają, ale jeżeli da zalanie, no to można być tutaj w poważnych kłopotach. No i teraz zobaczmy. Zobaczcie, ten yy, kapitan na tym Thunderku nawet nie patrzy się tutaj w to Ohio, nie chce bić w to Ohio. Uparł się, słuchajcie, na tego Salema. On chce tego Salema za wszelką cenę udupić. No w tej chwili obraca wieżę na Ohio i czy to nie jest czasami za późno?
Po trzy tysiące idą rykoszety, jest tam trafienie, zatopiony następny okręt i już zlikwidowany został tutaj niszczyciel. Zobaczcie, i dodatkowa pierze tego pancernika. Aż znowu rykoszet, zobaczcie, same rykoszety. Spójrzcie tutaj, jak rośnie tutaj ilość artylerii, pocisków trafionych z artylerii dodatkowej. Thunder co, cofa się, cofa. No ależ ileż można, zobaczcie, miał to szybciej robić, strzelać do Ohio, ale on z, z... Oj, tutaj będzie niepotrzebne pokazanie boku, bo ten Ohio może również dostać tutaj niezłe, niezłą bułę. No, nie trafił? No, <laughs> nie, jednak mierzy i czeka tutaj na... Coś długo mu to, słuchajcie, idzie. No zobaczcie, twarzą w twarz stanęły dwa pancerniki. I jest strzał, ale no niestety, zobaczcie, te pociski, one się wszystkie odbijają. Są tutaj rykoszety niesamowite. Jest trafienie, zobaczcie, z takiego bliskiego yy, dystansu yy, jedynie uszkodzenie, poważne uszkodzenie działu. No. I znowu rykoszety. No nie może za Chiny Ludowe tego Thunderka zlikwidować. Zobaczcie, przebicie na wylot, rykoszety, rykoszety, rykoszety i wciąż rykoszety. I tutaj dostaje yy, Ohio potężny strzał. No i jest trafienie. Wow, już myślałem, że z tego nic nie będzie. Już miałem zadyszkę, nie wiedziałem, co już w tym momencie powiedzieć. Tutaj była taka sytuacja napięta. Już o włos i Ohio by zszedł na dno tutaj, ale no jednak zobaczcie, udało się tutaj zatopić. No strzelał to po tych nadbudówkach, wszystko rykoszety, przebicia na wylot. No, no już był tu o włos do, do pójścia na dno. No jeszcze zobaczmy tutaj pozostałe dwa okręty. Jest Moskwa, Satsuma, która bardzo była tutaj obita, ale spójrzmy, zwróćmy uwagę, Ohio również jest tutaj bardzo mocno poobijany. Satsuma się pali, dostaje tutaj duże obrażenia od Salema. No i teraz Ohio tutaj wypłynie. Jest jeszcze Moskwa, lej to Moskwę, lej to Moskwę, zobaczcie, już ucieka czym prędzej, poszła salwa do tej Moskwy i jest trafienie. Pięknie tutaj siadło do artylerii dodatkowa, yy, klepie tą Satsumę. No, jest trafienie, zobaczcie, znowu ekspert w walce w zwarciu pięknie tutaj pociągnął. No i zostaje, słuchajcie, e, Moskwa. Czy będzie Kraken? Nie wiem, czy to kapitan jeszcze zdąży, ale naprawdę piękna ta bitwa, także dzięki serdeczne za podesłanie mi tej bitwy. No super, super. No, kto jeszcze się zastanawia, czy kupować, czy nabyć to Ohio, no to chyba nie ma się nad czym zastanawiać.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all.